Popatrz, kolejny odcinek z Roblox na moim kanale. Kontynuujemy serię. Oby jak najdłużej, bo w ostatnim odcinku bardzo dużo się porobiło. Łapeczka i sobie musi być, a ja idę się przywitać. Siemka.
Y, Siema.
Yy, to na robotę jedziemy, nie? Ale przed tym to bym chciał samochód kupić.
No, no przydałoby ci się. No to chodź.
Znasz jakiś dealership?
No, taki jeden w mieście jest.
Dobra.
Tylko... Tylko nie pamiętam, czy on jest w tym miejscu, co ja.
Ktoś do ciebie dzwoni chyba.
E! No. Ej, siema.
Johnny!
Co?
Johnny!
Co?
Sprawa jest! Otworzyłem nowy sklep z, samocho- sklep, sklep z samochodami.
Ej, to właśnie potrzebujemy. Powiedz mi, gdzie on jest.
Ym, jak już jest taki tam taki duży parking niedaleko policji. Tam za tym parkingiem jest taki duży ka- sklep z autami.
Ale...
Niedokończony, ale jest.
Parking taki ten, o, ten paropiętrowy?
Tak!
No to poszukam.
Dobra, ja wiem, gdzie to jest, to jest
Dobrze.
Dobra, nara.
centrum miasta. To jest centrum miasta.
Cześć.
Dobra, zobaczymy.
Bo tam najwięcej zlotów było nielegalnych.
No, no. Nawet nie wiem, czy to nie jest ten właśnie salon, co właśnie te zloty wszystkie prowadzili. W sumie mogłem jechać tamtą stronę, bym był już trochę szybciej.
Nie wiem.
Ale dobra już, jak jestem tędy, to tędy.
Jadymy, jadymy gdzieś.
A, i- a ile masz do dyspozycji hajsu?
trzydzieści pięć koła.
No to się znajdzie jakiś tam mały samochód.
Ja coś małego, ale dobrego szukam.
Mały, ale... Będzie mały, ale wariat.
No. Albo jakiś Mercedes.
Nie no, Mercedesa chyba nawet nie kupisz. Chyba że takiego starszego. To jest to?
To popatrzę na...
Ten szary?
Tak, chyba tak. Ja popatrzę teraz na telefonie do trzydziestu pięciu koła.
Dobra, to popatrz. Może będzie miał akurat jakiś.
Aha. trzydzieści pięć. Są spoko.
No niektóre nawet, nawet są spoko. O, chyba to już tu, widzę to.
Ej, jakiś jest ładny za dziewiętnaście koła, ale nie wiem. Ja chcę bardziej coś tańszego. Mini Cooper!
Tutaj, panowie!
O, widzę, widzę go.
O, dobra.
Czyli dobrze trafiliśmy.
Siemano, jak tam dzisiaj dzień?
Mam powiedzieć, siema, jakie masz samochody?
Siema.
A i od razu chciałem tutaj do Johna powiedzieć ważną informację.
To nie...
Jeżeli będziesz chciał, możesz pracować na trzy prace.
Jestem... Jestem Josh. Jestem Josh.
Czyli ustajmy, patrz, raz możesz pracować tutaj, a raz będziesz pracował tam.
Ej, szefie, bo ty nas pomyliłeś. To jest Johnny, a ja jestem Josh.
Johnny, a to jest Josh.
Laga mózgu, dobra. Ej, widzę, że coś...
No.
O, ale ładna B M K. Za ile ta B M K?
Właśnie
Chyba laga mózgu dostał.
sto trzydzieści koło.
B M K? Czekaj, jaka B M K, ta?
A nie, no ta niebieska, za ile?
pięćdziesiąt tysięcy.
O, to się nie stać. A do góry jakie tam są?
I a te B M W tutaj?
Do góry posiadamy tam...
A te B M W tutaj? B M W, B M W tutaj?
Tak, te B M W kosztuje trzydzieści pięć.
Nie, bo chyba wywalisz cały hajs za ten Dodge?
No, więc nie chcę.
Ten Dodge sto, sto koła.
Dobra.
O kurde. Ale tam jest taka czerwony Mini Cooper.
Mini Cooper, ja na niego patrzyłem na internecie, ile za niego?
Ile za ile?
piętnaście tysięcy. Muszę się go pozbyć.
Dobra, to od razu, od razu płacę, od razu płacę.
No to dawaj.
Mam przy sobie.
No to poproszę zapłatę. Ja wiem, a bo wiesz co? Skoro pytasz, jak potrzebujesz pieniędzy, jesteś biedny, weź za darmo.
Nie, no, dziękuję, szefie.
Odrobić to, po prostu odrobić mi tą pracą.
Ej, to ja mogę tutaj zostać teraz. Znaczy, no ja jadę na mechanikę, bo ja jednak wolę y, samochody naprawiać.
Dobrze.
Ale ja ci, szefunciu, ja ci będę też może nowe perełki przywoził. Chodź, bo tu jest brama.
No i akurat potrzebuję, bo akurat tak się stało, że nic nie mamy.
Ej, to ja też mogę się zająć nowymi samochodami, sprowadzanie.
Dobra.
Ej, się, ej, czekaj, panie, mamy jeszcze jedno, jeżeli byś chciał.
No.
Bo posiadamy jeszcze takie auto, patrz. Ym, zobacz sobie, posiadamy jeszcze takie auto, łe, takie. Takiego Porszaka.
Porsche. Jakiego Porsche?
Czekaj. A ja tutaj Porszaka.
Ile? Ale to policyjne jest, to trzeba przerobić.
No to się przerobi najwyżej, ale teraz to
A ile za niego?
trzydzieści.
A jakaś zniżka za niego?
To, mm, no to piętnaście.
Ej, to niech będzie, to niech będzie dwadzieścia i oddaję Mini Coopera.
Nie no. Nie.
Dobrze, może być.
Dobra.
A, a powiedz mi jedną rzecz.
Tak?
Ale to jest, to jest unikalne. Do niego nie ma części.
Że nie, nie ma części.
No nie ma no, do niego części, no, no, no normalnie, znam się na tym. To jest policyjny, tylko dla policyjnego go nie przerobisz jakby.
To się przemaluje
To
Nie da się.
tylko i się...
akurat wiem, ale kolo-, kolory to zawsze przerobisz.
Ale sygnały.
Sygnały.
A w ogóle zobacz, czy na internecie jest jakiś taki właśnie Porszak.
Właśnie sprawdzam.
Może znajdzie się i od, i od niego się te części weźmie.
Jest!
No i żadnego się będą części.
Jest!
Za ile?
dwieście, sto pięćdziesiąt, ale ja to biorę od razu.
Dobrze. To dostał kupiony i po-, jest w pana ekwipunku. Już widzę, przerobiony jest.
Tak,
No faktycznie jest taki.
U mechanika już był.
E, nie wiem, bo, bo taki był w- na garażu u pana.
Więc no. A, no faktycznie, dobra.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj.
No to... Co ja?
Dobra, pojadę s-
Jedziemy na dealer, na, na Car Factory. Do zobaczenia, szefie.
To ja, to ja ci przywiozę kiedyś samochody jak...
Dobra. Dobra. Poczekajcie chwilę. Stój. Ej, John, John, John.
Co?
Masz misję. Musisz zamówić części.
Do czego?
Bo w sumie do wszystkiego. Ma się wszystkie części skończyły z magazynu.
Ej, szefie, bo ja mogę mieć kupca na tego Mini Coopera.
Kto to może być?
Żule spod mostu.
Mądre.
E, nie to część, ale to tak dwieście koła zabulisz, mordo.
Dobra, do zobaczenia. Co?
dwieście koła zabulisz.
No ja to oddam, dobra. Jedź.
Ło, dobra.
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 To czekaj, to ja ci przy, na maila przy, przyślę, nie? Te, te, to.
No, no.
Dobra.
No, dobra. Dobra.
O, jeździ jak wariat.
Ej, ja w ogóle prawa jazdy nie mam. Muszę mu coś powiedzieć. O, chłopie. Ej, Johnny!
No, no, no.
E, bo by się przydało jeszcze do urzędu podskoczyć, bo ja prawo jazdy nie mam tak przy sobie, ale w papierach mam. Nie mam.
No to dawaj do mnie, żeby nie było, że wiesz.
No ja mam prawo jazdy ogólnie, ale nie mam tej karty, co się pokazuje od razu. Mam tylko to w papierach.
Ja nie wiem, czy ty możesz jeździć, czy nie.
No ja też właśnie nie wiem. E, dobra, chodźmy, przeróbmy moje auto na, na normalny pojazd.
No dobra, to czekaj, bo ja...
I będziemy mieć od razu, cze- będziemy mieć trochę części policyjnych.
Czekaj, jadę na doki.
Dobra.
Bo, zamu- bo zamówiłem ostatnio jakiś transport, bo ka- szef kazał i nie wiem, czy właśnie nie ma tego takiego Porszaka.
Dobra, dobra, to ja się zajmę sam.
Dobra.
Dobra, widzowie, poróbmy tym, z tym samochodem coś. Nie będę go wkładał do góry, bo nie ma co. Tutaj tylko będę odcinał te syreny i go się przemaluję. Więc odcinam i się widzimy po krótkiej przerwie, jak yy, zrobię z niego normalny samochód. Dobra, widzowie, wróciłem.
Auto tam
Yy, ogólnie zmieniłem kolor auta na szary, bo go cały lakier zdarłem i odciąłem policyjne T i kabriolet jest. No teraz powinienem czekać na części, bo mówił, że mi dowiezie do Porszaka. Więc poczekam. O, jedzie chyba. Tak to on. Cofaj, cofaj.
Witaj.
Uważaj, uważaj. Dobra, jedź śmiało już.
Dobra. Tu stanąć?
Close. Tak, tak. Widzisz, trochę zmieniło się z tym Porsche, co było ostatnim.
Ej, grubo. Kompletnie inaczej wygląda. Ej, a tam jest taki spoiler jeszcze.
Y
Jakbyś chciał.
Spoiler? Ej, to dobra, to dawaj mi to, zamontowujemy. O, dobra.
No, to dawaj.
Dokręcaj to.
No.
Dokręciłeś? Dokręciłeś? Dobra.
Ostatnie śrubki.
Ja dokręciłem swoje.
No ja też, dobra, chyba jest gotowy.
Jak to się prezentuje? Dawaj na jazdę próbną. Musisz przestawić swojego na dwór.
No dobra, wiem, wiem. Dobra, wyjadę ci.
Jo.
Zobaczymy, ile jedzie. A ja tam trochę podkręciłem go.
No, bo zmieniliśmy silnik na ten twój.
No. Dobra. To dawaj na próbną. O.
Dobra. To dawaj do szefa, nie?
Otwórz. Drzwi otwórz, drzwi otwórz.
Dobra, już odkrę... już otwieram.
Bo zamknięte są. Dobra, dawaj.
Dobra.
O kurde.
Wyjdziemy sobie na autostradę.
No, no, wiedź, wiedź.
Tą podwieszoną.
Ale śmiga. A i przypominam, że ostatnio byłeś jeszcze, wiesz, bezdomnym.
Tak, powodzi się teraz, szczęście dostałem dzięki tobie. Chciałbym ci podziękować.
Ale szef trochę, szef trochę stracił pieniędzy.
No, bo jeszcze, jeszcze mi dał taką grubą przecenę. Chciał mi za piętnaście, ale ja już powiedziałem, że nie dawaj mi takiej przeceny. Jedzie trzysta prawie. Dobra.
No właśnie.
<clears throat> Nie no, normalnie takie Porsche, jakby ja bym nie był pracownikiem, to by mi sprzedał pewnie za sto dwadzieścia. Coś takiego.
Nie no, nawet więcej.
No. Dobra, jedziemy od razu do niego. Myślisz, że być na T Q, nie?
Możliwe, że będzie na tym car dealershipie.
A dobra, jedźmy jeszcze po twój samochód, bo pewnie chcesz y, się nim jechać.
No.
A wreszcie zresztą masz te części jeszcze szefa. Nie wszystko poszło do mnie, więc jeszcze do niego trzeba zawieźć.
Ominąłeś, ominąłeś.
Kur, zapominam cały czas. Ale tam.
Dobra, to...
Jeszcze paliwo trzeba zatankować, bo będzie mniej zaraz tego paliwa.
No. Gdzie mój samochód?
Nie wiem.
Przecież tu stał.
Owcze... Zacięło się coś, dobra. Jednak trzeba, jednak trzeba te opony trochę oliwą zrobić. Ej, co jest?
Gdzie jest mój samochód?
Ej, nie ma. Ej, są tutaj kamery jakieś? Może się dowiem, coś się z nim stało. Rozejrzę się.
Nie, kamer, kamer chyba nie ma.
Może szef przestawił.
Drr, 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 drr.
Halo?
Ej, szefunciu, przestawiłeś samochód?
Nie. A poczekaj chwilę, bo ja ogółem z mojego sklepu z samochodami mam kamery na wszystko.
No to to... To zobacz, bo nagle mój ten żółty samochód zniknął.
Nie gadaj, przecież tam były wszystkie, o, to były ich części wszystkie.
Ta, dla ciebie właśnie mieliśmy jechać właśnie po ten samochód.
Noż.
Nie, no, nie no, trochę wyładowaliśmy, ale trochę
No, niektóre poszły do mojego, nie?
Już idę do do góry.
Te droższe są w moim na szczęście.
Dobrze.
To jedź do niego. Się karni.
Idę, idę na na kamerach.
Ale co się stało? W takim krótkim czasie?
No właśnie nie wiem.
Poczekaj. Halo, halo, John? O, od, Johnny, odkryłem coś.
No, to.
Cza, cza, podjechało pod twój, twój, właśnie podjechało pod nasz warsztat czerwony ten, czerwony Dodge i po prostu wysiadło, <clears throat> ukra, uk, ukryło auto jego, pojechał, pojechał, zabrał twoje auto, pojechał pod jeszcze raz pod, po swoje auto i po prostu odjechał.
Yy, ej, a ten czy czerwony Dodge nie był spowodowany wypadkiem mojego brata przypadkiem?
Dobra, a ma...
Czy chyba tak, była podobna rejestracja.
By, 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 był. Tak, był.
Coś tam było.
To co, auto chcesz kupić? To co, auto chcesz kupić?
No właśnie, rozglądam się, ale tak... Takie szybkie, ale tanie.
No chodź, chodź, do góry.
No dobra.
Ja idę.
No. Mam nadzieję, że masz jakąś perełkę.
Ej, co tu robi czerwony Dodge? Ej, czy ty przypadkiem...
Ale nie, nie, rejestracja chyba się nie zgadza. Nie, rejestracja się nie zgadza.
Nie wiem, bo ja nie, spo... nie, ja nie widziałem tego Dodge'a wtedy.
Dobra. Mam czerwonego Dodge'a, ale
No ale nie to chyba, nie ta rejestracja.
Rejestracja.
chyba rejestracja.
Interes. Ale piękny Audi. Za ile?
Uuu.
Ale, tamten, ale tamten Dodge był w ogóle trochę jakby ciemniejszy. <clears throat>
Dobra. I za ile to Audi?
Audi? No, normalnie sto koła. Jeżeli zniżysz, to to zniżką pięćdziesiąt.
Wyjeżdżaj.
Dobra, sto koła masz.
No to proszę wysłać mi pięćdziesiąt koła.
Dobra.
Jadymy na jazdę próbną. Bo muszę sprawdzić, czy to działa.
pięćdziesiąt koła. Proszę wysłać i zapraszam tutaj.
Wjeżdżaj.
Dobra, dobra.
Jechać.
To to, ale fajnie działa.
pięćdziesiąt koła proszę wysłać. pięćdziesiąt tysięcy wysłać.
Już wysyłam.
Że ja to otworzę, że pan mógł wyjechać.
Czekaj, ja chcę od razu sprawdzić, czy prześcignę cię.
Oj. Mam limit czasowy, bo już trochę za dużo przesłałem pieniędzy.
Dobrze.
Bank
Proszę bardzo.
Dobra.
zablokował.
Ale fajna. Jedzie pan ze mną?
No wiem, wiem.
Ja jadę sprawdzić, czy cię prześcignę właśnie.
No to jechać.
Ale szybko, ale to jest jak demon.
Poczekaj, gdzie są moje Audi?
Tu. Znaczy Audi, B, te, Porsche jest tu.
A, dobra.
Jak demon prędkości, jak to fajnie działa. Hmm.
Mm, dobra.
Dawaj, chodź na autostradę.
Jeszcze szefie będę mieć sprawę.
No.
A to potem, to zaraz. To na autostradę.
Dobrze.
Nie wiem, czy sobie trochę nie, nie, nie przekolorować na czarny kolor, ale tak to jest piękne.
Myk. Dobra.
Dawaj, dawaj!
Od razu? Nie prześcignę się.
Od razu. Chłopie, gruba rura, to dychy.
Ale mi odjechałeś mi.
Do kurde, trzysta! trzysta dziesięć! trzysta dziesięć jedzie max! Ej, wiesz, gdzie jest taki drag race?
Aha, ty tam, tam już jesteś?
To się zatrzymy tam. Zatrzymujemy tam.
Ja, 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 ja już wracam do szefa.
Aha, dobra. Ale szef jest ze mną.
To dawaj na dealership. Jego.
Dobra. Ale piękny nawet w środku jest żółta kierownica. O kurde, bo to jest zjazd już. A dobra, jadę na tamten zjazd. O, już jestem prawie.
Dobra.
Wow, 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 wow. Ale pięknie stuningowane jest.
Widać, że dbał.
No musiał.
Taka szkoda, to się, to się nie dziwię. Dobrze.
Dobra.
No to zapraszam tutaj y, pana pogawędkę. Ty, Johnny, poczekaj tutaj, bo tam będzie pewnie poważna rozmowa.
Zobaczę sobie samochody jeszcze jakieś fajne.
Chodź.
Dobra, chodź do biura najlepiej.
Proszę. Nie wiem, to to ja do tego. Do tego drugiego.
Dobra, to chodź tutaj, mam sprawę.
Nie, do tego drugiego, do tego drugiego chodź.
Dobra.
Ja nie ten
A więc tak, co jest twoim problemem albo sprawą?
Szefie, bo ja mam te Porsche, nie? Mi się takie jakoś nie podoba, więc y, czy chciałby pan odkupić je do twojego dealershipa?
Za ile?
No to choć niech pan je sprawdzi, bo chyba nie widział po tuningu.
Chwila.
Dobra.
To się wyszczać.
No. To co?
Ej, zero dolarów za McLarena? Ja od razu je biorę.
Ale ładny karbon ma z tyłu. I ogólnie karbonowane. A to jakiś G T R?
O, widzę. Czyli chcesz osprzedać, tak?
Tak, tak, bo mi się ten samochód nie podoba. Chcę ogólnie kupić coś tańszego, ale no. To jest takie Porsche.
Ale szybszego.
No nie po... nie no, coś praktycznego. Bo to jest bardziej to pod sport. Jak chce pan się przejechać, no niech pan...
To mam pewną. Posiadam, posiadam pewne auto, którym rzadko jeżdżę.
A, albo wymianę.
Wymianę chętnie mogę zrobić za tutaj tego stojącego McLarena.
No nie wiem, czy mi, czy to się opłaca trochę do pana.
Ale,
Czy zobaczyć jeszcze. Ja go nie potrzebuję już.
ale McLaren jest trzy razy droższy.
Nie no to... No właśnie.
No wiem, ale mi się nie przydaje to auto, nie podoba mi się.
No.
Czy...
No to może coś tańszego, no bo tańsze
No bo...
Ale nie o to chodzi, wymiana, chcę wymianę za, za Porsche.
może uwolnić.
Za McLarena.
No dobra.
Ja czy coś, jakiś inny samochód.
Zgadzasz się?
No może być, ale ja bym i tak wolał inny samochód niż ten McLaren.
No to chyba, że ci jakieś Ferrari.
No to może, no to zapraszam, no to zapraszam. Może pan chce jeszcze raz przejrzeć wszystko.
Dobra. Ja się, ja sobie popatrzę na, na internecie i może sprowadzi pan.
Bo mo... To jest pan, no dobrze, sprowadzę najwyżej.
Dobra.
A to tu jest, jest bardzo dobra bestia. Kosztuje ona, no, z miliard złotych, no ale no jest szybka.
Ja znalazłem na telefonie takie jedno auto, nie? Jak jest...
Yy, czy bo...
To dobra. To zamówię.
No, niech mi pan, niech mi pan, niech mi pan da nazwę, to szybko tutaj zamówię.
Poczekaj, to, to jest ten y, Doge Snake.
Dobrze.
No, ale to są takie dwa właśnie widzę. Dog Snake czy Dog Snake A G R?
W Dogest Knife już panu pokazuję, bo przyjechał już. Mam takiego. O, no. Mm, no. I to bym mógł zrobić za niego wymianę, za mojego tego.
Ej, ładny.
Dziękuję. Proszę bardzo. Auto jest pana.
Ale y, musi pan jeszcze do, do, dopłacić tylko dwadzieścia tysięcy.
Ile?
No, po koleżeńsku, bo ogólnie ten samochód jest troszeczkę tańszy.
No dobrze, czy pan mógł pan chwilę poczekać?
Dobra.
Muszę coś sprawdzić.
Musi pan opłacić, czy to, musi pan sprawdzić, czy to się panu opłaca, okej.
Ogólnie to Porsche to jest limita edycjowana, bo tak naprawdę to jest przerobione, więc nie, pan nie znajdzie takiego drugiego.
Em. A gdy mógł powiedzieć dokładną nazwę Porsche?
Yy, dobrze. Porsche R T dwa R S.
A jak ci pisze dokładniej?
Po P R U S H E R R T dwa R S trzysta dwadzieścia pięć tysięcy na y, internecie.
Dobrze. To mogę zrobić wymianę.
No to dobrze, to ja panu już daję kluczyki i ten samochód y, zabieram.
Dobrze.
Liczę, że przelew będzie w ciągu dwudziestu pięciu godzin. Dziękuję, do widzenia.
Tak, tak. To ja.
Ej, jedziemy do domu, czy jeszcze gdzieś?
No idziemy do domu, dobra. To ja nie wiem, czy to jest weź kieruj, bo zapomniałem.
To jedź. Ale fajna ta Audi, powiem ci.
No. Widzowie, to mamy trzydzieści tysięcy plus nowe auto. Mamy auto za darmo normalnie, takie jeszcze fajniejsze, bo za tamte auto dałem trzydzieści koła tak praktycznie. Gdzie ty jesteś?
W tunelu.
A, w tunelu, dobra, bo mi zniknęłeś.
No bo trochę odjechałem. Jedziesz?
No jadę, jadę.
O, jedzie? To tak szybciutko jedziesz? Jedź, jedź prosto. Wiesz, pojedź ciągle prosto i tyle.
Dobra, to jest mój max. dwieście siedemdziesiąt.
Dobra.
O, halo?
Ej, on mamy problem.
Jaki, jaki szefie?
Ja.
To nie problem, tylko bardziej potrzeba.
No.
Bo ogółem twoja wypłata będzie mniejsza, ponieważ muszę zacząć oszczędzać.
Dobra, ja cię właśnie widziałem.
Ponieważ moje, ponieważ niestety zostałem bezdomny, no i mieszkam w aucie. A tak dokładniej to nie w aucie, tylko bardziej w naszym tym, w naszym sklep, w sklepie, w, maga- w magazynie.
Tu? A masz ten kar- masz nadal tego mechanika?
Właśnie mechanik dalej jest, o to chodzi. Tylko, czy, tylko właśnie chodzi o to, że nasza wypłata będzie mniejsza, ponieważ nie utrzymam obu sklepów naraz, a nie chcę, żeby to upadło.
To dobrze.
Dopóki, dopóki, że, dopóki że mój McLaren albo inne B M W nie zostanie sprzedane, no to lipa. Dobrze, to się rozłączam i dobrego.
Dobra. Ja się, dobra. To się porobiło. Dobra, idę się drzemnąć, bo jestem zmęczony po dzisiejszym dniu. No ale widzowie, jeśli się podobało, to zostawcie łapeczkę i subika. Do następnego, żegnajcie.